Kończę talerzować tutaj ten kawałek z kapustą. <clears throat> Jeszcze mogę pokazać, jaka tutaj jest ziemia, jakie tutaj buraczki rosną. Nie liche, bo tu jest pole po burakach ogólnie. Będzie siane pszenżyto. O, moja dłoń. Burak. Ja ogólnie dłoni jakichś małych nie mam. Także no, tak na oko tutaj z 45 cm do pół metra ten burak. Widać ładnie, ciemne, ładnie zaprawione. Udało się siewy zakończyć na ten rok. Coś jest nie halo. Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie. Jak widać, 40 stoi, nawóz dokupiony z racji tego, że doszło okazyjnie 2 hektary ziemi. No i trzeba jeszcze obrobić. Także polifoska szóstka i superfosfat. To kupiłem 200 kg polifoski szóstki, 100 kg superfosfatu. O Jezu, mokry. Kurwa, całe spodnie będę miał mokre. Już tutaj, jak widać, w rozsiewaczu trochę zostało, bo byłem pierwszy kawałek pół hektara rozsiać. Już rozsiałem. Ogólnie siew po terminie będzie. Mam nadzieję, żeby mi się udało dzisiaj ten temat ogarnąć. Ogólnie tych 2 hektarów, ale to jest mało, mało prawdopodobne. No jak widać, padło na polifoskę, na nietani nawóz. Zamiast polifoski miała być sól potasowa do superfosfatu. No ale z racji, że u nas tu dostępną miałem tylko w big bagach, nie potrzebuję takiej ilości. To padło na polifoskę, tylko po prostu mniejsza ilość polifoski. Ekonomicznie to było przeliczane.
Przez sprzedawcę tam w sklepie. I tak naprawdę to mnie kosztowało 1200 zł. Jakbym brał, chciałem to samo rozsiać, żeby był taki sam efekt superfosfatu i soli potasowej. Mnie kosztowało chyba jakoś, znaczy tego samego efektu by nie było, bo tu jest jeszcze azot zawarty. Jakoś chyba ze 100 zł mniej. Ale żeby trochę było ekonomicznie, po prostu zostało zastosowane 200 kilo stosunek <coughs> 2/3 polifoski i 1/3 superfosfatu. Jakoś tak muszę kombinować z tym workami, mogę ich normalnie złapać, bo się cały umoczę i tak już kolana mam mokre. Dobra, widzimy się pewnie na polu, jak będzie zasypane. Ja to jeszcze tu sobie trochę wymieszam motyką. A resztę to już tam wirnik na dole załatwi sprawę. No i jesteśmy sobie na polu. Dojechałem, kawałek tutaj mam. Tu jest kawałek hektar 20 i tam za gospodarstwem jest jeszcze 30 arów. Sobie startujemy. Oczywiście trzeba kombinację z rozsiewaczem. Najpierw go otwierać, potem lekko podnieść, potem puszczać, bo się rączki nie zgadzają z tym łączeniem błotników. Dobra, truja. O, zaraz, tu jest miedza. Robimy to tak. I uprawiamy, talerzówka zapięta, jak widać tutaj w glinie ładnie ją idzie. Tutaj kawałek, nie wiem, jakiś może 30 arów, chyba nie nawet. Sobie uprawiam. Tu skończę i jadę na ten duży kawałek, co rozsiewałem nawóz.
Tu na tym polu do nawozu dwa podejścia robiłem. Pierwszy raz zawiódł rozsiewacz. Musiałem szybki serwis zrobić. No i na drugi dzień. Wczoraj miało być już uprawione. Ale z racji, że mnie prześladuje pech od jakiegoś czasu, nie mogę nic zrobić, chociaż w miarę normalnie. Chciałem sprawdzić, bo kliknąłem niechcący ten guzik, jak nachyliłem głowę. Spalił mi się prostownik, a że akumulatory wydawało mi się, że mam tu słabe i że padają szczotki na rozruszniku. Jedna z dwóch rzeczy, które obstawiałem, bo traktor nie chciał odpalać. Znaczy te szczotki na rozruszniku to dalej chyba raczej aktualne. Ale spalił mi się prostownik, pożyczyłem inny, nowy, taki nieduży. Ładnie doładował, co się okazało, akumulatory są w dobrej kondycji, po prostu tamten prostownik ich nie doładowywał. A i tutaj prądnica jest na wykończeniu. Prądnica też jest na wykończeniu, też nie ładuje jak trzeba. I najpewniej w najbliższym czasie kupi się prostownik. Jeśli do tego czasu, zanim rzucę ten film, kupię, to pewnie nagram i tu dorzucę. Co za cudo kupiłem. Uprawiam po kartoflach. Ziemia trzeciej klasy. Dobra. Stała jakaś trzecia A, coś takiego. Fajna dosyć w uprawie. Bo tam za drogą już są, glina jest bardzo. Tam to się ciężko uprawia. Zacząłem od tego kawałka jako pierwszego, bo na tamtym większym, tym ponad 1,5 hektara, to jeszcze się kapusta zbiera. I I po prostu chcę im tam dać więcej czasu, dlatego tu sobie pierwsze uprawia i tak to trzeba uprawić. Ogólnie będzie siew bezorkowy po kartoflach, bo ogólnie właściciel pola by mi to pole musiał zaorać. Z racji, że ja mam dwuskibówkę i bym orał na zagon. Znaczy dwuskibówka nie ma nic do tego, chodzi o to, że pług zagonowy. A tutaj jest orane obrotówką, że pole było równe, bo właściciel się zajmuje warzywami. Więc wiadomo, pod te wszystkie maszyny musi być równiutko, jak na stole. Czy choćby na przykład pod samolot do ogórków. Dobra, ja tutaj kończę, pewnie nagram coś z tamtego pola, bo mam miejsca nie za wiele. 35 arów. Tam już jest uprawione, tylko został poprzeczniak. Tam jest poprzeczniak zrobiony po tamtej stronie. Tu jeszcze została cała długość poprzeczniaka razem tego, co jest po kapuście robione. Generalnie talerzuję dwukrotnie, bo na raz no to jest taki efekt, że trochę za duże liście zostają. O, a tu już jest dwukrotnie zrobione i mi się wydaje, że jest już całkiem ok. Talerzówka 1,8 metra, 40 z nią współpracuje. Niestety miejsca mi zabrakło w kamerze, żebym trochę więcej nagrał to talerzowania. No ale jakoś jak się nie zapcha liściami, bo jakaś główka podejdzie, to dosyć nie idzie jakoś to ciężko. Trójką normalnie talerzuje. Także talerzówka to tyle, ile wejdzie w ziemię, tyle idzie, a idzie no dosyć nawet nie płytko. Także generalnie to tak wygląda sytuacja. Nagrałem tutaj, żeby było do filmu pokazać. I pewnie może się jeszcze uda, że dzisiaj przyjadę tam z bronami ciężkimi i tamten kawałek uprawię jeszcze dodatkowo, bo trochę takich zostało znać, że talerzówką było robione, nie ma takiej płaszczyzny pola, więc może się to jeszcze bronami rozciągnie, a jak nie dzisiaj, to w poniedziałek. Bronuję tu sobie to, co talerzowałem, bo tu jak widać takie trochę wertepy powstały, bo talerzówka tylko 1,8 metra i dosyć głęboko była zapuszczana. Tutaj już tak wygląda to po bronowaniu, gładziutkie pole. O dziwo, próbowałem trochę w poprzek bronować. Wzdłuż to wychodziło dużo lepiej, dużo lepiej się obwalało, tak to takie były aby obsypane kopce w poprzek, a wzdłuż ładnie się to wszystko kryje. Brona taka nie byle jaka, już kiedyś była na filmie z bronowania, tam w poprzednich latach, to zapraszam. Widać zęba jest trochę, bo tu jest pole po burakach ogólnie. Będzie siane pszenżyto.
O, moja dłoń. Burak. Ja ogólnie dłoni jakichś małych nie mam. Także no, tak na oko tutaj z 45 cm do pół metra ten burak. Jak widać z tyłu nowe halogeny, jeszcze stare klapacze zostały. Nowe światełka LEDowe. Działam sobie. Tutaj teraz ten hektar, to jest hektar 30, zabronowałem. Tam po kapuście nie ruszam, liści na wyciąga, już wolę po takich trochę wertepach, ale tam się też ładniej pokryło, bo dwukrotnie było talerzówką robione. 40 to wiadomo, tam z trójkami to ciężko nie ma. Jeżdżę sobie na trójce, bo na czwórce za duże wertepy i przy zakręcaniu za bardzo koła się zarzynają i potem przy dużej prędkości to by zamiast równać te poprzeczniaki, to jeszcze by gorzej pokrzywił. No, nie wziąłem ze sobą GoPro. Jeszcze mogę o, ładny zachód słońca nagrać. Jest godzina, żeby wam nie skłamać, 18. Ja już praktycznie kończę, uciekam do domu. Jutro będę cały dzień siał, tu pewnie sobie przygotuję GoPro, coś nagram. No tutaj no też bronowanie nic jakoś nadmiernie ciekawego, ale no zawsze coś chciałem pokazać, że tu trochę pole pogładziłem. Taka wstawka do filmu po prostu. Także zapraszam do jutra. Jutro będziemy siać. Zboże zasypane na pierwszy kawałek 30 arów. Widać ładnie, ciemne, ładnie zaprawione. Tutaj blisko i potem następny kawałek, na który będę jechał, to będzie hektar 60. No i kawałek 30 arów, można powiedzieć, że obsiany. Ostatni przejazd mi został. Chyba z tego pola nie nagrywałem, a nie, nagrywałem, chyba mam jakieś ujęcie z uprawy. Z racji, że sieję po terminie pszenżyto, dawka została zwiększona. Zwiększona do 240 kg na hektar. Także miało większą szansę przezimować. Siewnik ustawiony na C1 i klapki są praktycznie na fulla otwarte te z tyłu, za chwilę pokażę. Tym sposobem udało się ustawić to 240 kg, bo chyba robię 6 podejść, 6 razy próbę kręconą, żeby się udało zgodzić tą wartość.
O! Ściągnę kamerkę z głowy. Jak widać, w takiej pozycji są ustawione klapki. To jedną wypustkę przed samym końcem. I tak się udało ustawić siewnik. A nie, przepraszam, nie jest C1, tylko B1. Błąd mój. Bo na początku na C1 sprawdzałem, a jednak na B1 jest. I tak, obsiewam ostatni kawałek. Tam 30 parę arów jest obsiane. Tutaj hektar 30, tu hektar 30. Dosiewam. Generalnie to tak, coś mi skrzynia chyba trochę przekłamuje w siewniku. Miałem z nadmiarem zboża. Oczywiście standardowo jak co roku mi zabrakło. Dobrze, że akurat był ktoś w domu i mógł mi dowieść. Bo dosłownie na 4 przejazdy zabrakło. W tej z powrotem, a pole jest krótkie. Także no, mała ilość, no ale niestety. Trzeba było kogoś gonić, żeby mi dowiózł. Udało się siewy zakończyć na ten rok. Zostało mi z prac polowych tylko ta hektar stalerzować, zaorać jakoś z hektar 30, może 40, częściowo pod ziemniaki, reszta pod jęczmień jary. <coughs> Ogólnie nie wiem, czy mi się uda odzyskać nagrania z orki poplonu, bo dysk mi się zewnętrzny zepsuł, a na nim przechowywałem te nagrania. Więc możliwe, że nie będzie. Odezwę się do kolegi, który się takimi rzeczami zajmuje. Może mu się uda odzyskać te nagrania. Fajnie by było, bo tam były dwa filmy. Jeden z orki poplonu, drugi z orki łąki, więc też takie dosyć ciekawe. Bo wiadomo, że orka łąki to rzadko kiedy przebiega gładko. O i tak. Zasiany tutaj hektar 60. Wcześniej byłem, tam nagrałem jakieś chyba ujęcie. Byłem, zasiałem tam jeszcze 30 arów, tam blisko domu, najbliższe pole. Niecały kilometr, chyba nie, może z 800 metrów. Jadę tu worki dopakować sobie. I uciekam do domu. Już dzisiaj talerzowania nie będzie. Jeszcze miałem zamiar jechać talerzować, ale myślałem, że wcześniej skończę. No a wyszło jak zwykle. O i tak, ja się z wami żegnam. Do następnego filmu, który pewnie będzie właśnie z orek zimowych. Na razie i cześć.
O, nie gaśnie. Coś jest nie halo. Może dogram na koniec filmu, jak się okaże co. Może bezpiecznik się jakiś spalił. A i tak nie mam na wymianę przy sobie. Także jak na razie się z wami żegnam.